Hej, jestem po operacji.
Vi, mam nadzieję, że Farida była delikatna i goisz się dobrze. Czas zająć się netrunnerami. Niestety, straciliśmy dostęp do systemu Charon Exotics. Musieli nas wykryć.
Czyli co, zgubiliśmy cele?
Niekoniecznie. Wiemy, że byli w centrum i kierują się w naszą stronę. Znajdź punkt obserwacyjny przy wjeździe do Dogtown. Namierzysz netrunnerów, kiedy będą jechać na spotkanie. Dobrze. Teraz będę potrzebować potwierdzenia kontaktu. Użyj skanera na pojazdach w okolicy. Jeden z nich to będą oni.
Ani śladu celu. Widzę konwój ludzi Hansena, ale netrunnerzy raczej nie jeżdżą pod eskortą. Czekam dalej.
Mhm. Obstawiam, że to posiłki, które jadą na stadion.
Ani śladu celu. Na razie czysto. Jeszcze ich nie ma. Rozwalony Cortez zatarasował drogę. Robi się korek. O, to na pewno nie oni. Wybraliby lepszy wóz.
Szukamy dalej.
Para motocyklistów. Nie sądzę, żeby cele nagle zmieniły środek transportu.
No, to nie w ich stylu. Kontynuujemy.
Widzę ich. Potwierdzam, obydwoje są w środku. Masz sygnał?
Mam. Już na mnie zniknął z radaru. Dobra robota. Mają jeszcze trochę czasu. Zapewne staną gdzieś po drodze. Zaparkowali. Opuścili pojazd. Idą w kierunku klubu. Vi, możesz przechwycić samochód. Zaczynaj.
Odebraliśmy wczoraj towar od kosiarzy. Wszystko już.
Jesteś na miejscu.
To ten. Swoją drogą, fajna fura.
Ty nie podziwiaj, tylko działaj.
Na razie idzie gładko. Mam wizję z kamer.
Świetnie. Na wszelki wypadek sprawdź, czy wszystko działa.
Niby wszystko okej, ale daj mi chwilę.
Co robisz?
Poprawię ten lot. Da się to zrobić lepiej.
Poprawiaj. Tylko uważaj.
No i już.
No, nieźle. Teraz czekamy. Klienci na miejscu. Zaraz będą wsiadać. Przygotuj się do obsługi.
Hansen. Może się z nim umówię? Widziałeś, jak się na mnie gapił w Black Sapphire?
Ale może to tylko kac. Kurwa, nie wiem. Na kacu zawsze mam dziwne pomysły.
Ta. A tak poważnie, to co o nim myślisz?
Dobra. Przejmuj kontrolę.
Chwila. Chcę posłuchać.
Myślę, że pod nim się teraz pali dupa. Po tym, jak zestrzelił ten samolot.
Ta robota nagle stała się ryzykowna. Ale kasa jest dobra. Robimy to i znikamy.
Ja pierdolę. Ale mam kaca.
Ja pierdolę. Akurat dzisiaj, co? Mówiłem ci, żebyś nie otwierała kolejnej butelki.
Vi, słyszymy się?
Nie przeszkadzaj.
A ty? Jak go czytasz?
Widziałem, jak podszedł do komendanta policji i poklepał go po policzku. Jak szczeniaka. A tamten nic nie zrobił. Hansen to twardy skurwiel. Będą chcieli go zabić, ale może przeżyje.
To prawda. Podoba mi się. Na raz do łóżka. Może dwa.
Vi, czas ucieka.
Jeszcze chwilę.
Zmieniając temat, ten martwy facet, Slider. Ogarnęłaś to?
Ta. Okradał wszystkich wokół. Swój gang, Hansena i paru losowych frajerów. Zebrał trochę kasy. Zrzucę ci potem plik, który trzymam na rozszerzonej pamięci.
Ja nie wiem, na co czekasz, ale nie masz już czasu. Do roboty.
Szukaj pod...
Brakuje głos.
Ktoś przejął kontrolę nad samochodem.
Ejmerik! Odpal alarm! Potrzebujemy pomocy! Namierzam wektor ataku.
Daj mi chwilę. Gotowe.
Dalej. Próbuję odzyskać kontrolę.
Raportuj, co się tam dzieje.
Bronią się i są dobrzy.
Nie mogę się przebić.
Kurwa!
Jesteśmy odcięci.
Jazda.
Kurwa! Co? Co jest kurwa mać?
Nie!
Wow.
Bożeż, ja pierdolę. Kurwa mać, zabiliście ich.
A myślałeś, że co? Zwiążemy im ręce taśmą klejącą i zostawimy w bezpiecznym miejscu, żeby jak się uwolnią, zadzwonili sobie po pomoc? To nie jest zabawa. My albo oni. Taka jest tutaj stawka. Wybrałem nas.
Alex, wiedziałaś o tym. To była egzekucja.
Oczywiście, że wiedziałam. To nie jest moja pierwsza misja. Jak już w tym jesteś, to w tym jesteś.
Oni nie grali w twoją grę szpiegów. To byli niewinni ludzie.
Ciekawa definicja zawodowych przestępców. Ci niewinni ludzie bez mrugnięcia okiem wydaliby na ciebie wyrok śmierci. Albo okradli ze wszystkiego, co masz. Mamy dla was przygotowane przebrania, ale musisz jeszcze zgrać kody dostępu. Aurora powinna je mieć u siebie.
Czuję się, jakbym robił coś bardzo niewłaściwego.
Serio? Rozumiem, że nigdy nie zabrałeś broni z ciała przeciwnika.
Na pewno to ona ma kody dostępu.
Na pewno. Jej brat zgrywa pamięć do banku danych. Kiedyś go z tej pamięci okradli. Nie ryzykowaliby, że stracą kody.
Dobra, mam wszystko. Ja prowadzę.
Wi jeszcze imprint behawioralny.
Już? Czekaj. Mój głos. Niezłe. Nie wierzę. Nie do poznania. Przerażające.
No nie? Wypróbujmy to. Przedstaw się.
To musi być coś więcej niż wygląd i głos. Zmienia też zachowanie. Więc zapewne dotyka gospodarki hormonalnej. Człowiek to biochemia mózgu.
Zgadza się. Podkręca cię.
No dobra. Spróbujmy. Aymeric Cassel.
I tyle?
Aha, tyle.
Dobrze. Brzmi jak on.
Na początku jest dziwnie. Zaraz się przyzwyczaisz.
Daj sobie chwilę i ruszamy. Klient czeka.
Alex, posłuchaj. To nasza ostatnia wspólna akcja. Nie zapomniałem o naszej umowie. Mam potwierdzenie od Myers. Misja dyplomatyczna, emerytura, bezterminowo.
Dzięki, Reed.
Gotowa?
Kurwa, pewnie. Widzę, że sprzęgasz się z techem. Już mówisz jak on.
Denerwujesz się przed akcją?
Chyba tak.
Ale? Bo słyszę jakieś ale.
Głupio, tak to nazwać. Brakowało mi tego.
Okej. Do roboty.
Widzimy się na stadionie.